Siemaneczko, witam serdecznie. Zmierzam do lasku ogólnie. I wypadzik zaczyna się grzybowo. <laughs> Jakie ładne. Czuć, że zdrowiutkie. Borowiki. Chwilę się pokręcę. Ale dziś nie na grzybki, a na wykopki. Także widzimy się na miejscu. No słuchajcie, miał być las. <laughs> A po drodze znalazłem taką zaoraną łąkę. Wydaje mi się, że to kiedyś była łąka. Z tego co pamiętam. Z tego, co tu kiedyś dawno, dawno temu śmigałem. Tam taki jest jeszcze młodnik. I za tym młodnikiem jest dopiero las, w który chciałem wejść. No a tutaj piękny sygnał. No i zobaczcie. Jest krągłość i wydaje mi się, że to była moneta do czasu, <laughs> gdy ktoś nie zrobił sobie z niej guzika. Tak mi się wydaje, tutaj jakby monogram. Kurczę, no nie wiem teraz, ale jakiś spory miedziak. Spróbuję to jakoś doczyścić. No sami zobaczcie. No nie wiem, doczyszczę. Najwyżej dodam fotkę. No fajnie, fajnie się zaczynam, bo to pierwszy sygnał dosłownie na tym terenie. Także ciekawie się zapowiada, nie przedłużam, a lecę dalej. No chyba piąty sygnał. Przed chwilką wpadło 50 groszy PRL. No i jest druga, trzecia, przepraszam, krągłość. No i grosik. Prusy południowe. O, taki sobie stan. Sporo śmieci. Sporo śmieci na wierzchu, także przeczułam, że ktoś musiał kopać. No ale jeszcze chwilkę pochodzę. Tam widać, jest jakaś łąka jeszcze za tym lasem. Ogólnie, tak jak mówiłem, w tamtym kierunku chciałem zmierzać. Taki, wydaje mi się, dosyć ciekawy lasek, który kiedyś był polem. No ale na razie jeszcze jakąś chwilkę pokręcimy się tutaj. Fajnie, cisza, spokój. Polecko takie przy lesie. Także tak jak mówię, cisza, spokój. Pogoda w miarę, także można śmigać. Lecę.
No i co, słuchajcie, zwiedziłem trochę okolice. <laughs> Akurat rolnik przyjechał, widzę. Tam jakiś poplon, chyba rzepaku orze. Także może jak skończę, to tam wejdę. W lasku lipa ogólnie dużo łusek, ale słabo, słabo się chodzi, bo strasznie zarośnięty teren. Łąka to już całkiem nie mam siły <laughs> kopać w tej trawie. No i mówię, wracam tutaj. Pochodzimy po tym poletku jeszcze. No i tak jak mówię, może jak skończy rolnik, to wejdę tam zobaczyć z ciekawości na to poletko. No i teraz sygnał. Ucieszyłem się, bo coś sporego. Mówię, kurczę, może jakieś srebro. No ale jak zobaczyłem na rewersie orła, jeszcze się łudziłem, że to może jakieś międzywojnie. Niestety, nowotko. Spory moniak. No, także tyle. Lecę dalej. Jak na razie te poletko pachnie PRL-em, <laughs> tak bym rzekł. Złotówka, styrana. Styrana złotóweczka, bo rocznik nieczytelny.
No i co, słuchajcie, idę na to poletko, bo skończył rolnik już je obrabiać.
<clears throat> Na tym polu padł jeszcze guzik. Taki widać dosyć, dosyć starawy. No teraz przed chwilką kopertka od zegarka damskiego. No i kolejna, wydaje mi się, krągłość. Kolejna zagadka dziś. Wydaje mi się, że jakiś miedziak. Jakaś monetka, ale co? Spróbuję doczyścić. No coś mogło być zawieszką, bo to takie typowe pęknięcie. Ale strasznie, strasznie zdezolowane, jak widzicie, zagięta. Nie wiem, czy coś z tego będzie. Spróbuję doczyścić. Jeżeli coś tam się wyłoni, to wrzucę wam fotkę.
No, także lecę, nie przedłużam. Zobaczymy, co na tym poletku wyjdzie.
Takie poletko, ale niestety słabiutko z sygnałami, sporo śmieci. Ogólnie pierwsza moneta. Wydaje mi się, że boratynka.
Ale strasznie oblepiona. Domyję w domu, dodam fotkę. No i ogólnie lipka, lipka. Myślałem, że będzie ciut więcej tych sygnałów. Także pokręcę się chwilę jeszcze. I nie wiem, może gdzieś dalej. Ciągną się te pola po horyzont. No ale co z tego, jak fantów może nie być. Zobaczymy, jeżeli nie, w najgorszym wypadku pojadę na stare śmieci. Czyli na poletka tam, na których ostatnio śmigałem. Ale zobaczymy jeszcze tutaj. No, trochę pomarudziłem i coś padło niedaleko barytynki. Monetka. Albo coś monetko podobne. Jakiś żeton może. Cynkowy na pewno. Z dziesiątką. Nie wiem co to. No, spróbuję zidentyfikować. Dodam info. No i lepsze foto. Bo nic tu nie widać. Przemyję delikatnie w domu. No ale coś ciekawszego. Dobra. Lecę dalej. No i takie poletko znalazłem na razie. Rolnik zaczął już troszeczkę je orać. No, dosyć fajnie się śmiga, no i kurczę. Kolejny wielki krążek, znowu adrenalina skoczyła. <laughs> No i niestety déjà vu, znowu nowotko. Zemsta PRL-u dziś. 20 zł. Dobra, lecę. No to chyba są jakieś normalnie jaja. <laughs> Ogólnie dopadła mnie klątwa PRL-u. Kolejna dwójeczka. Tu 20 groszy teraźniejsze. No teraz kolejny moniak, zobaczcie. <laughs> Nie wierzę. Kolejny nowotko. Kolejny nowotko. Już trzeci dziś. To już jest gruba przesada. <laughs> Dobra, lecę dalej. Słuchajcie, dobry poszukiwacz. Ma oczy dookoła głowy. <laughs> Jest fant na oko. No super. O, piękny koreczek. Bardzo ładny, calutki.
Fajnie, fajnie. No i co? Troszeczkę się zamgliło. Zmierzam do tego lasku. Do tego młodnika zobaczymy, czy coś tam będzie ciekawego. Ale koreczek fajny. No i słuchajcie, nie dotarłem jeszcze do lasku. Idę takim poletkiem. Fajne, równiutkie, ale nie ma tu za dużo sygnałów. Taka blaszka wyskakuje. Zaraz zobaczymy, co to. O, coś takiego. Nie wiem. Jakaś może nabijka była. Dobra, lecę. No i jestem. Dotarłem <laughs> w końcu do młodnika. Tam po drodze jeszcze jakiś jeden PRL-ek wpadł. 10 groszy. No a tutaj zaczęło się od takiego ustrojstwa. Wydaje mi się, że jest to część chyba zamykania od pieca. Coś mi się kojarzy, że ktoś kiedyś coś podobnego trafił. Nie wiem, czasem czy nie Sławuś. Skądś mi się to kojarzy. Nie wiem, czy czasem sam takiego nie trafiłem. Co tam jeszcze? Groszek Wehrmachtu, tutaj moneta. Dwuzłotówka PRL. No i tutaj był sygnał pierwszy, bo mamy obok drugi sygnał. No i fenolek Trzecia Rzesza. Także to na razie na bok i kopniemy. Tutaj mamy sygnał, może metr. O, ładny monetkowy sygnał 72. Bardzo ładnie dzwoni. Gdzieś wypadło. No jest krągłość, no ładnie. Tym razem Prusak, ale bardzo ładny stan.
Jeden fening, ale w bardzo ładnej kondycji, 1865. No fajnie. Fajnie się zaczyna. Cisza, spokój w lasku. Także lecę, nie przedłużam. Fajna okolica. Jakiś strumyk sobie płynie. No i kolejne dwie monetki. Jakiś czas temu. Szeląg Sasa. Grubasek, całkiem ładnej kondycji. Doczyszczę ją w domu, ale widać, że tutaj w lasku te monetki jakoś lepiej wyglądają. No i zobaczcie teraz, co wyszło. Piękny stan. Piękny stan, zobaczcie. A, jeszcze ucieka. Piękna boratyneczka. Litewska. No stan zacny. Super. Jest druga boratynka dziś. Tamta poprzednia zalepiona strasznie grynszpanem, ale domyją w domu. Równie ładny stan powinien być. No ale ta naprawdę, naprawdę fajna. No rok nieczytelny, bo została tak jakoś nabita dosyć niedbale. Nie wiem, nie widzę końcówki, ale chyba 7. 1667. Tak obstawiam. No nic. Słonko się przebija. Lecę dalej. Taki strumyczek sobie przepływa. Dwa fanty kolejne. Mamy monetę 10 feningów, dosyć ładny stan. 1907 rok. Indianiec. Chyba przymierza się <laughs> do strzelenia z łuku. Ołowiany. No i kolejny sygnał. Dosyć ładny, kopniemy go razem.
56, 54. Dosyć mało śmieci. Jakieś tam dwie łuski. Dwa druty miedziane. No, gdzieś tutaj chyba. Czyżby boratynka kolejna? Coś małego. Jakiś chyba guzik. A, to nie guzik, słuchajcie. Wydaje mi się, kurczę, że tak. Będzie część bączka. Prawdopodobnie pierwsza wojna. Ta przednia część. No, na 100%. Na 100% część bączka. Tak obstawiam pierwsza wojna, bo ciut za mały na Wehrmacht. Miedziany na pewno, miedziany mosiądz. Nie wiem dokładnie, z czego one były robione, ale na pewno kolor, na pewno nie aluminium. No fajnie, ciekawie. Ciekawie. Dobra, lecę, nie przedłużam. <laughs> Słuchajcie, nie wierzę, nie wierzę. <laughs> Masakra, nie? Nie petarda, a torpeda. Naszukałem się chyba z 15 minut w tym dołku. Strasznie słaby sygnał. Ogólnie przez chwilkę folie aluminiowe wpadały. Identyczny 54. <laughs> Jest gold. Jest gold, zobaczcie. Jest próba. Poczekajcie, spróbuję wam to <laughs> wyostrzyć. Nie wierzę. Nie, nie uda się. Nie uda się, bo strasznie mała punca. Ale kurczę, dosyć ciężkie. Chyba nie jest puste w środku.
No mega. Nie wierzę, normalnie w lasku. Rozumiem, nad wodą. A tu już któreś złotko moje z terenu, z pola. Z pola, czy no, z lasu to akurat pierwszy, ale no super. <laughs> Elegancko, kurczę. Może i reszta będzie. No jak jest zawieszka. Ale w takim lesie, zobaczcie. Rozumiem, w jakimś parku, ale w takich zaroślach. No, ludzie różne rzeczy gubią. Petarda. Normalnie petarda. Lecę, kurde, dostałem teraz kopa na kopanie. <laughs> Bo nic specjalnego, sporo tych pereli, także trochę mnie te perele zamuliły. Ale jest teraz kop. Mam jeszcze jakąś godzinkę, także szukam, nie przedłużam.
No i słuchajcie, kończymy. Żarło, żarło i zdechło. Pół godzinki praktycznie bez sygnału. Także zmykam do domu.
Jest trochę śmiecia. Znowu jakieś kurde ołowiane ustrojstwa. Trochę łusek. Jakieś tam aluminium, wiadomo, sztućce. Jak to na polach. <clears throat> Ogólnie fatum. <laughs> Zemsta, kurczę. Same perelki dziś. Nie wiem, z 8 chyba sztuk. Nowotko. <laughs> Hattrick nowotko. A tak poza tym, no jedyne te boratynki, ta szczególnie. Tu mamy sasa, bardzo ładny stan. Tu jeszcze jest ta druga boratynka. Domyję ją w domu. O, strasznie oblepiona jestem gryszpanem. Co tam jeszcze? O, koreczek kolejny wpadł. Krotoszyn. Bardzo ładny. Bączek z czapki. To musiałbym, kurczę, domyć. Nie wiem, co to jest. Nie mam pojęcia. Albo jakaś zwykła blaszka. Może być nic specjalnego. To mi się wydaje, że to są kopiejki. Trochę to przemyłem. Nie znam się na tych kopiejkach. No ale wydaje mi się, że to kopieje. O, zaraz. Jak to szło? No chyba tak. No i teraz przypomniało mi się, że trafiłem coś podobnego. Jakiegoś takiego jakby ćwieka, jakby guzik. Dodam wam zaraz, to pokażę fotkę. Też wydaje mi się, że to jakieś kopiejki. No. Ciekawe. No a tak poza tym oczywiście fancior dnia. <laughs> Jest goldzik, jest dobrze. Maleństwo, co prawda, ale wagę swoją ma.
Super. To mnie cieszy. No praktycznie na koniec wypadu. Bo tak kurczę, jakby nie to złotko, no to no słabo trochę. Pojechałem w nowe tereny, no i niestety trochę się zawiodłem. No, gdyby nie ten lasek. No ta boratynka bardzo ładna. Dobra, nie będę przedłużał. Zmykam do domku. No i nic, pozdrawiam serdecznie. Dużo zdrówka i do następnego.